Głaz narzutowy z szarego granitu położony przy drodze z Pieczysk do Chosny. Na jego powierzchni widoczne są trzy wgłębienia przypominające swym kształtem ślad ludzkiej stopy. Dwa z nich noszą ślady podkuwania i interpretowane są przez miejscową ludność jako ślady Matki Boskiej. Dalej jedziemy. Niżej. Wedle jednego z podań ślady stóp na kamieniu pozostawiła Matka Boska, która uratowała mieszkańców wsi podczas potopu szwedzkiego. Kiedy wojska szwedzkie zbliżały się do wsi, jej mieszkańcy schronili się w pobliskim lesie obok kamienia. Gdy żołnierze zbliżali się do ich kryjówki, na głazie ukazała się postać kobiety. Żołnierze przestraszyli się i uciekli. Kiedy mieszkańcy Pieczysk wyszli z ukrycia, na głazie nikogo nie było. Na powierzchni kamienia znajdowały się jedynie odciski stóp, które przypisano Matce Boskiej. W rzeczywistości historia kultu kamienia z Pieczysk wydaje się znacznie starsza i sięgać do co najmniej okresu, okresu późnego średniowiecza. No to sobie Państwo przeczytajcie dalej. Na tym zalanym kawałku. Miejsce, proszę Państwa, jest dobrze oznakowane. Łatwo trafić. Obok jest parafia Matki Bożej Pieczyskiej. Tak została nazwana ta parafia. A jak było naprawdę, jak myślicie, czy to prawdziwe są historie, te podania? Jak doszło do powstania tej historii?
Ja zostawię Państwa z tymi pytaniami, może wątpliwościami, a może niektórzy nie mają wątpliwości. Ja mam. Ale mogę mieć chyba, co? Mogę? Cieszmy się jeszcze tymczasem, kiedy możemy mieć wątpliwości. To piękna sprawa jest mieć wątpliwości co do niektórych spraw.